Oto dom. Kto tu mieszka? Maka Paka. Cześć, Mako Pako.
Nie dość, że główny bohater tej bajki ma trzy, za przeproszeniem, gówna na łepetynie, to w dodatku nazywa się Maka Paka? Maka sraka, już madafaka byłoby lepsze. Uczymy przynajmniej podstaw angielskiego.
Ham, dam, aga, pang, ing, ang, u. Maka Paka, aka, waka, mika, maka, mu.
I nagle wszystko stało się jasne.
Cześć, Mako Pako. Co dzisiaj robisz?
Zastanawiam się, kto mi w nocy przykleił klocka do czoła. Co ja mieszkam w akademiku?
Co dzisiaj robisz? Wybierasz się do ogrodu?
Hej, hej, dlaczego słowa maka paka oznaczają nagle wybieram się do ogrodu?
Wybierasz się do ogrodu?
Cześć, Makopako, co dzisiaj robisz? Maka paka! Wybierasz się do ogrodu? Nie, po prostu bardzo dziwnym głosem powiedziałem, jak mam na imię. Aha. A co dzisiaj robisz? Maka paka! Wybierasz się do ogrodu? Ty jesteś jakimś idiotą?